Battle Royale Event. Są trzyosobowe ekipy, których zadaniem jest zajęcie ratusza gdzieś tam.
No i to jeszcze.
Ekipa musi 15 minut wytrzymać na górze. Zjadłem pizzkę? No w sumie bym zjadł. Pamiętałem, kiedy ostatnio pizzę jadłem. Taką z pieczarami. Polska w 39. Tak, i mam ten radziecki kesk, nie? W sumie wyglądam jak dzisiejszy żołnierz na Ukrainie radziecki, na szczęście rosyjski. <laughs> Dokładnie jeden do jednego. Stary kałasz, kesk po dziadku. Boczusiem. Muza motywacyjna. Trzeba wczuć się w klimat. Motywacja. O tak. Fokus, skupienie. Cebulką. Od Las Vegas pokryw. I ogóreczkiem kiszonym. No, kurwa, sam zostałem. Nie, Ahmedzie, Gustawie.
Dobry.
Dobra, ładujcie, ładujcie się do kontenera i czekajcie na znak.
Nie wychodzimy jak coś, nie?
Powodzenia.
Chować, zwiedzać świat. Pięknie żyć, garściami życie brać. Ty, a może w
Zamknij.
Idziemy dopiero po tym sygnale.
ogóle nie wychodzimy z tego kontenera?
To 300 IQ
Poczekamy tutaj.
Trzeba wyjść.
zostajmy. Zostajmy to do końca, nie?
Taką, o Jezus, i taką polską prawdziwą, jak bigos naładowany, że aż ta pizza się ugina. Śmiesznie, bo jakby się te drzwi do konteneru otworzyły, a tam taki szkop z MG stoi, pyr, pyr, pyr do nas.
O Jezu, nie.
Jakieś wspomnienia?
I do tego sosiwo ostre. O Jezus, i zimna cola zero. O. Bo w twoich okularach odbija. Jest pole i las. A, jest dużo otwartego terenu i kawałek lasu widzę.
<laughs> O kurde. Mam jakieś <laughs> niezłe okularki.
Czytam z twoich oczu normalnie. Weź trochę w dół popatrz. Jak wygramy event, to sobie zamówię taką pizzę. Dobra, 3, 4. Cholera.
O kurde.
S.
Dobra, to wybiegasz pierwszy.
Rozwiązało.
Dobra.
<laughs> O, o, o.
Kurde.
Lecimy.
Spierdalamy! Jak szczury, kurwa. Ale fajna lokacja, otoczone murem wszystko.
To wszedł na wieżę.
Ta. Co, 15 minut.
Kurde, w sumie dobrze zrobiła ta pierwsza ekipa, że zraszowała, ale musieli czuć się pewnie i to mocno. No i dużo zaryzykowali. <laughs> Zajebiście. Mam jeszcze jednego batonika. Nie, to miał być batonik zwycięstwa.
Kurwa, i ubrania mokre i nie mogę się zdrzemnąć nawet.
Nie no, aż tak nie chilluj, żeby iść spać. Jak my chcemy to zaszturmować? Pomysły, słucham.
Smoki, ale średnio.
Bo najpierw trzeba się dostać pod budynek, a potem piętro po piętrze wejść na górę.
Strzelają.
Tak, jakiś flashbang by się przydał.
Ty, może rozpalimy w kominku, zaprosimy pozostałych, żeby nie mokli. Potem zamkniemy drzwi i podpalimy HTS.
Mam siekierę, mogę pójść coś... Mam siekierę, mogę pójść coś porąbać.
Leży. Miał w ogóle hełm Luki, dlatego go poznałem, w sensie szpaka, nie? Niebieski.
Ale tylko jeden był, ta? Pyra zginął. Alpaka gdzieś pobiegł. Kurde, alpace się takie Rambo załącza.
Nam.
Jeden był tylko. I pyra padł.
Chłop był pancerny.
O, flary. Jest typ na dachu. Dawaj, dawaj tą snajperę. Jest tu, widać go. Przy barierkach był.
Jak się schował.
A, ale... Ty, ktoś odbił znowu budynek, co jest?
To ten na górze. Fajerwerkami zginął pewnie.
Weź się wceluj z tą, może znowu będzie stał i flarę puszczał. Z lewej jest chłop z jakimś Mosinem i to na pewno, a z prawej jest jakiś chłop z tłumikiem, co napierdziela zemki czy z czegoś. Z alpaka dał. Kurde, muszę mu patrzeć na prawą stronę. Na pewno ktoś jest z prawej strony, na bank.
Lub zachowa się.
O kurwa. To widzisz czy tylko ja? Ratusz zburzyli.
O.
Czysto. Masz czym się zabandażować?
Strzelamy stąd. Ta. Szmatki, żeby sobie zrobić te buty ciche.
Nie, nie mam. Czekaj, nie, odkażonymi zrobię, dobra. Chyba jestem dzbanem.
<laughs> Ja pierdolę.
Czekaj, naprawię to.
Jeszcze.
<laughs> Zrobiłem spodnie zamiast butów. Wiecie, co powinien zrobić? Że gaz nas pcha do budynku. Można kampić i kampić w nieskończoność. Znaczy niby no jest ten czas, żeby na flarę, ale chyba powinien też zrobić, żeby gaz nas z tyłu puszował, jak w PUBG czy coś.
Godzina czasu, a my dotarliśmy do ratusza dopiero. Te muchy nas zagłuszają, nie? Robią nam zasłonę dźwiękową. Nara. Ale mi się ręce trzęsą, nie? Ja już czuję tego golfa. Nie no, wyjebie się. Tylko żeby alpaki nie zabić, żeby mu smutno nie było. Ty no ile? Przecież Pałac Kultury ma chyba z 35 pięter. My też tu mamy tyle wchodzić?
Leży jeden.
Czy wyżej? Wyżej, nie? Kurwa, ale alpaka to jest Rambo, nie? No nie wiem, jak ci ludzie dają mu się tak wyjaśniać. Przecież chłop ma przewagę na schodach, a alpaka go zabija. To jest niesamowite. Ty no i żartujesz, że my po drabinie mamy tam wchodzić.
To jak oni odbijali ten budynek? To teraz na pewno wejdziemy. Shit. Jak tym się rzuca? Aha, G. Jak się rzuca? To jest jedyne wejście? Niemożliwe, przecież wystarczy czekać na drabinie. Chyba że najdami, ale no nie mamy najdów. No celuję, celuję. Mhm.
Ty zajebiście, masz go, masz go, masz go.
Zabiłem go! Zabiłem go! Albo nie. Nie, zabiłem go.
Chodź tu. Patrz w lewo.
Tu? Jeszcze wyżej? Mamy to! O!
Ty no nie gadaj, taka akcja, drabina, wejście, co jest? O, dzień dobry.
Właśnie ten... O. Tam.
Gratulujemy wygranej.
Dziena, dziena. Kurde, wypocone.
Jakiś KM leży.
Dobra, to zaraz... Tak, zaraz was stąd zabierzemy i przygotujemy nagrody do odbioru.
Że nie brać tego KM-a.
Nie. Nie, nie.
Adresik w paski mogę?
Mamy dla was... Mamy...
Nie no, łatwiutko. Wszystko pod kontrolą cały mecz.
<laughs> Tak, tak.
Kto tutaj był, może teraz serduszka jedynki, dla Alpaki, dla Pyry, że się poświęcił, dla Szpaka Luki, że nam prowiant przygotował. Kto tutaj był, no? Kto z was tu był, kiedy działa się historia i syndykat przejmował ratusz? Zając granatem trafił. Ty no czaisz. No my jesteśmy jak... Jeszcze mogłem mieć zetkę na kasku, byłaby współczesna Ukraina, ruski żołnierz na Ukrainie. Kałasz, Mosin, radziecki kesk. To jakieś te piła tarczowa, jako dobytek kradziony, zdobyczny. No, dawaj.
Trzy dawaj. Raz, dwa, trzy. I ciach.
No, dawaj, dawaj. Ja cię kręcę. I nawet posiedzieć można w środku. Co jest? Ale zajebiste.
No i przetarł. Pierwsze przetarcie.
Nic nie przetarłem na styk. Czekaj. Nie, do przodu! Co jest? Jak ręczny, stój! O Jezus. O.